Według normy I S O dziewięć tysięcy jeden dwa tysiące osiem polityka jakości jest najważniejszym dokumentem systemu zarządzania jakością. Najważniejsze kierownictwo w polityce jakości zadeklarowało spełnienie wymagań normy, zobowiązanie się do ciągłego doskonalenia, zapewnienie zasobów do prawidłowego funkcjonowania i dążenie do spełnienia potrzeb klienta.
Kluczową kwestią w normie jest rozpoznanie potrzeb klientów przez badania ankietowe. Potrzeby klientów, ich wymagania i oczekiwania wobec urzędu muszą być rozpoznane i określone, ale najważniejsze w tym procesie jest ich spełnienie. Mając na uwadze potrzeby klientów, zmieniono godziny pracy urzędu, wydłużono czas przyjmowania skarg i wniosków, umieszczono krzesła na korytarzach. Obecnie planuje się przeniesienie referatu inicjatyw gospodarczych na parter urzędu, zmodernizowanie kasy na dwustanowiskową oraz wprowadzenie innych zmian organizacyjnych mających na celu ustanowienie udogodnień dla klienta.
Otrzymanie rekomendacji nie jest proste. Urzędowi w Strzegomiu się udało.
Otrzymanie rekomendacji, utrzymanie certyfikatu jest dowodem na to, że w urzędzie usługi świadczone są na najwyższym poziomie. Jest to potwierdzone przez jednostkę certyfikującą niezależną, która przeprowadza corocznie audyty zewnętrzne, w wyniku których nie stwierdzono niezgodności z wymaganiami normy.